Chyba mi się udało.
Co, mam zbugowaną grafikę tutaj.
Okej, chyba mi się udało.
Czekaj, co chciałem powiedzieć?
No i łatwo, łatwo, łatwo.
A więc powiedzmy, że nie wiem, w sumie nieważne. Jak się z tego zrobię jakieś...
Ale łatwo.
Dobra.
Dobrze, że nie nagrałaś mojego flasha.
Nie mają tu wardów.
Ale ogólnie to jest gra strollowana. Także...
Jak sobie? Patrzcie, ja tu robię place'y. Ja mam mojego maina, ja mam siódmy poziom, na mi dwieście tysięcy.
Siema.
Ale to był skok.
Też mam mojego maina. Co?
Gram na Diego.
Patera.
A, nawet.
Gość nie tam tutaj.
Farm, Ania.
Dobra, idę sobie, cześć.
Kurwa.
<laughs> Idę sobie, cześć.
To oni są tutaj.
Okej.
Co mnie fajerwerkami strzela jakimiś?
Chł- eee, chłopaki i dziewczyny, pokażmy teraz swoją essę i zdominujmy ich.
No oczywiście, moją essę to zawsze
Ok.
Patera.
pokażę.
Pa jak ją walę na pyk.
Ej, bardzo możliwe, że nie zabiję go, nie mam flasha.
Pyk. Nie, ona ma leczonisko. Będzie ciężko.
Zostaw mnie, ty nie masz
Ja nie umiem
Ania.
essy na tym topie.
farmić! <laughs> No, ja nie umiem, bo nie wiem.
Właśnie widzę.
Bruh.
Wiesz, kiedy ja ostatnio musiałam farmić, nie licząc tych gier, w których graliśmy dla beki?
Przy...
Musiałaś? <laughs>
Nigdy.
<laughs> Nigdy. A!
Ej, byczku.
Co to za champion?
Boże.
A, zrobił A, A, A.
Ja nie, nie, to będzie wstyd.
Lol.
No co mnie pingujesz?
Jaki wstyd.
To jest... On już ma full H P, bo się mną
Normalna gra.
Moja farma to wstyd.
wyhealował.
Ile? Ile ty mnie bijesz?
Ja cię nie biję, o co ci chodzi?
Czemu on się tak leczy z autoataku każdego?
Bo moi to nitem przecież.
Gram w tę grę pierwszy raz w życiu.
No i co? On we mnie się zamienił i leczył się jeszcze bardziej.
Kupiłam konto od brata.
Czemu? Nie, Ania, nie, nie.
Ta.
Rank.
On by nie osiągnął takich rang.
Co jaki rank?
Lol, Kamil, patrzcie, umiera.
E,
Patrzcie, Kamil, flashuj się. No. No.
Dude, you report for no help.
Jezu, już, no co mnie pinguje, zaraz ci z...
No bo kurde, zaraz was zgankuje Diego i ten drugi.
S?
Dobra, nic. O, Kamil, miałeś.
Co jest? Zabić go, zabić go! A cię
Co
No jak ja nie
ograł.
on tu robi?
mogę nic zrobić.
No przyszedł, zabijcie go.
Dobra, Ania, Essa.
<laughs>
No i zgadnijcie, kto ma killa.
Mimo Essa. No Ignite'a użyłem, lol.
No bo nie zauważyliście go, jesteście ślepi.
No bo ja farmię, to Mikołaj jest od wizji.
Sorry, nikt mi nie powiedział. A, sorry, nie mam.
Mikołaj, chcesz być moim chodzącym wardem?
Bro.
Ok.
W życiu nie ma nic za piką.
O.
Będę stał w krzakach, nic nie robił.
To jest plan.
Jebać Disa.
Itemy to, to na Rengara.
Ej, ale jednak mi pomóż czasem, co?
Momentalnie.
Po co?
Jestem wardem, nie mam czasu.
Aha.
Z tym wardem.
Jeszcze dostaję expa, wyżywienie, nocleg i, i narzeka.
Nie mam czasu.
Ja nie mogę z tym.
Oni tu mają wizję.
Chodź tu, geju.
Daj him! Daj him naj! Daj him please!
No.
Moje!
<laughs> Kill steal reported! Lol, typical jungler motherfucker.
Oh boy, you, you.
Da.
I am very good Yasuo
Yahoo jest bliad.
Hook.
and he is very bad player. Oh bliad, I inting very much now.
No, no.
<laughs>
Lol.
Jungle diff, jungle diff.
<laughs> Nie, ja intuję. Już dobrze jest, jest dobrze.
Dungul.
A nie.
Co ty robisz?
Co?
Intuję.
Intowanie czas zacząć.
Idę sobie.
Mam dwieście pingu.
Intowanie czas zacząć.
Co ty robisz?
Warda postawiłem, okej?
<laughs> Co to było? Czy możesz mi to jakoś
Mam większą essę.
To była jego essa.
wyjaśnić?
To była jego essa.
No warda musiałem postawić. To był dżuk.
To była jego essa.
To był dżuk mój.
Ja widziałam tylko...
To była jego essa.
Jego specjalna essa.
Ja widziałam tylko flesza.
No patrz, widziałeś to? Postawiłem warda. Report, report, report.
Bo nie wiem jak.
Mid diff.
Lol, mid difference.
Hmm.
<laughs> Lol, jungler difference!
Mid different.
Lol, sobie pikuje, głupi jungler.
O, to ja już tu jestem.
Gościu, on ma pięćset tysięcy punktów na normalu, wygrałem takim debilem.
S S-y ogólnie, bo oni sobie znikli. Jak geje.
Ała, kurwa!
Ha, lol.
Dobra, może ja będę farmił, a nie tak na
Nie wiem, weźmy kurde sobie piętnaście jeszcze jedną zagrać.
Ale jak to ty? Ale mi dobrze idzie, mam dwadzieścia
Typical Yasuo.
Typical
pięć
Typical
Yasuo!
farmy.
Typical Yasuo!
Typical jungler.
Typical Yasuo!
Typical jungler difference.
Typical Yasuo! Report. Ej, Kajtek.
<laughs> Jestem taki chuj do...
Czemu masz czterdzieści staków?
Bo mówiłem, że się nie stakuje, tylko się śmieję na tym topie. Łatwo.
To co to za
Śmieję.
Ej, ja nie wiem.
rola? Nie mamy takiej roli jak Laufer, czy jakiś inny.
Nie trafiłaś. Chłopie, czemu ty grasz na dżungli?
Właśnie, lol.
Bo i tak wylosowało!
Ha. LOL.
To komputer.
Jungler difference.
Patrz, R-kę mam.
Dzień dobry, ja
Już mogę zgankować.
Bigo,
Oj!
jestem Nasus.
Tymek! Jedz.
Eee,
Wiem, widzę, nie
Nie trafił, report.
eee, sorry, Mikołaj.
Dobra, ale nie na tego. Idę na mida.
On nas zje!
Trochę mi się
Cicho!
Ja idę do was.
Bigo!
umarło.
No kurde, zje!
Ja.
Moje!
On nie ma staków, Bigo!
Moje, ja chcę! Moje, moje!
Dobrze.
To nie ma staków.
A, report, report jungler.
To nie ma staków, Bigo.
<laughs>
Ograłem samego Viego, bo nie stakowałem i nie zabiłem Tymka dzięki temu.
S?
Ej, chodź tu Kamil, chociaż raz może, co?
No, report.
Nie, Drake'a robię. Ja, ja gram na obiektywy, nie na fragi. Nie jestem miły.
Aha, ok.
Gościu, straj się. Nie chodzi mi o fragi, tu chodzi mi o gankowanie jakiekolwiek.
Chłop, jak można na obiektywy grać?
A, no to zaraz.
Właśnie, jesteś
<laughs> A no
Ale...
reportem, Kamil.
to zaraz!
Kamil, jesteś reportem.
No i teraz to oni sobie już poszli.
Reportable.
Jak nie umrę, to ja ci
Jungle.
Oni mają wizję, no
zgankuję.
Od razu leć po
zaraz ci
Difference.
Heralda.
ukradnę, pa, pa. Ukradnie ci.
Reportable.
Ja ci ukradnę.
A się zesrasz. Patrz. Ja też się zesram, bo zginę zaraz do niego.
Referencje, jungle referencje.
Ej, co jak oni serio zreportują?
Cholera, ma większego smajta.
S.
Kto ma mnie zreportować? Ja na naszym, na naszym tym piszę.
Wszyscy. A czekaj, dobra. Myślałam, że ty to na Olu.
Moja farma.
Mam ping!
Ok.
Nie wchodzi to.
No ja też.
A jeszcze...
Tak się gankuję tą postacią.
Farmić.
Ale patrz, dużo par...
On ma już Botka!
Pa...
Ej, pomóż, Kamil!
Już idę.
No co, a na mnie wbije, no co za gejuch.
<laughs>
No bo nie prosiłeś.
No!
Jak nie?
<laughs>
Jungler difference!
Three friend wbija się w niego.
Po prostu
Wbijaj się, bo nie chce mi się na tym.
O, żeż bliad!
Kamil bardziej woli in... Bardziej woli, to ma sens.
A...
Bardziej lubi innych lanerów.
Preferuję chłopców, przepraszam.
A Mikołaj jest czym?
Bruh.
Ale patrz, zabiłem i co?
Mikołaj jest dziewczynką.
Middle diff, middle diff.
LOL, jungler difference! <laughs> O kurde. LOL, jungler difference.
Plus jeden. Plus jeden, Tymek, plus jeden.
Dobra, i babysistuję bota teraz, walczysz na ryj.
Co on zrobił? Gościu, ty myślisz, że ja nie mainuję Eko?
Teraz siedzę z wami.
Ja wszystko mainuję. Mnie zabił.
Mikołaj!
Dobra, patrzcie, patrzcie, co się dzieje.
Co tam?
Dziękuję.
Co tam, Ania?
Co on
A ja...
Dziękuję.
zrobił?
Mieliśmy problem, ale problem jak widzę zażegnany.
Problem?
Ej, co ten
Dziękuję.
Problem?
Garen zrobił?
Ej, Tymek!
Kamil, co ty zrobiłeś? Co to jest?
Ej, Tymek! Ej, Tymek!
Kamil, co ty zjarałeś?
Tego nie prosiłem.
Report Nasus no S S.
Ej, Tymek, ja widziałem, jak ta ikonka Garena idzie w twoją stronę.
Aha!
Ania, umrzesz.
Aha!
Mam towera już.
Aha!
Ania.
Ej, bo ja wam dziękuję, chłopaki.
Co to był za
Moje.
Essa Ignite!
flash?
Flash Ignite, Flash Ignite.
Moje!
<laughs> Nice.
Ej, zabrał mi dwa towery ogólnie.
Nie.
Ej! Bo... <laughs>
Czekaj, co?
Ej, wzięli mi dwa towery. Mocy.
Co?
Co?
To Herola tu postawił.
Ja big difference, no kurde,
Jungler difference.
No tak, ja gram na dżungli.
big difference.
Gra jest tak potężnie strollowana.
Ania, zamień się.
Ale jak? Co?
Ej, go next.
Normalnie, chodźmy next, ja A D C
Jungler difference.
Go, go, go!
dżungli. Biegnę, pomóc.
Jungler difference.
No i czemu się z nim autoatakujesz?
Jungle difference.
<laughs> Kamil!
LOL, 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 Inter.
On ma sześć zero, chłopaki. Wrzenia, prank, prankujemy ją.
S S.
Ania
Report,
Prankujecie, o.
tarcza.
report bot no S S.
Dobra.
Tak. Co?
S?
Report bot no S S.
Ania, Ajze.
To było
Idę, ej,
Lepszy.
super.
idę, ej.
O, nie potrzebuję ciebie nawet.
Patrzcie, co robię.
Lol, potrzebuję.
Nie potrzebuję ciebie!
<laughs>
Wiem, że Diego przyjdzie, czy nie?
Co jest? I czemu nic nie mówiłeś?
No mówiłem S S.
Mówiłeś, że przyjdziesz zaraz.
No, jestem.
Ale gej z ciebie, ja pierdzielę.
Bijaj się, bij się z nimi, bij się z nimi.
No sam się bij, dostałem no, report Mikołaj ultuje
Bij.
No co za gej?
mnie.
No aha, dzięki Tymek,
Gościu,
Sam jesteś
wiesz?
jesteś
gej, wiesz?
Dzięki, dzięki.
gejem?
Co?
No i co ty?
Dzięki! Dzięki!
Gruby jesteś, zostaw mnie. Aha, nie trafiło to jeszcze, no świetnie.
On cię zabije.
No, dzie- no i co, co ty, co, czemu ty trolujesz?
Zostaw mnie, geju głupi. O, u, u, uga buga.
Boga, Boga.
Uga buga. Ja troluję, gościu play zrobię.
Ej, ja, ej, Kajtek. Co ty robisz? Co ty pierdalasz?
Czekaj, patrz to, patrz to! Iu.
Ej, flashy, flashy. Nie masz flesza. <laughs> Czemu ty nie masz flesza?
Spokojnie, porobiłem go, łatwiutko.
Po co mu flash, jak ma barierę i go? O kurwa, co to jest?
Ghosta. Idę, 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 Kajtek, bijemy go, bij go.
Czekaj, zestakuję
Ja mam erkę.
Bij go, go.
się na tej szyszce.
Jego zultuję na tej szyszce. O kurwa, o kurwa.
Dobra, ej.
Twoją stronę.
Te, komę, komę, słuchause.
On cię atakuje.
Bicie, bić, bicie ich, napierdzielando.
Co to są za dźwięki do grzyba?
No essa. Mamy większą essę, chłopaki.
Zesraliście się.
Nie trafiłem w ulta, elo, let's go.
Dobry ult! Dobry ult!
Jestem najgorszym A D carry na świecie.
No. Nice ult.
Co?
Moron.
Czemu ona tam flesznęła?
Nieprawda, jesteś Kamil.
Reported.
Moje! Nie? Wybuchnij to? Dobrze, moje.
On nie ma ulta, on nie ma essy. Zabij go! Czemu go nie zabiłeś?
Ja chcę go zabić.
Bo on nie ma...
Czemu go nie za...
Ej, Kamil, bo umrzesz.
On nie ma swojej essy.
Nie umrę, jestem za dobry.
Zabij go, on nie ma swojej essy.
Skupił ją w krzakach.
Ale gdzie jest Ekko?
Stracił swoją esce podczas walki z tobą.
Ja chcę Ekko, <laughs> dajcie mi Ekko.
Jungler difference.
O, chodź tu. Ale czemu on się wyleczył?
Dobrze, essuj go.
Na czym?
Cholera.
Na Yuumi.
No smajcie.
A, bym,
Na Yumi, co?
Jungler difference, two drakes, they have two drakes.
to było close. Okej.
Ej, bo nie zdążę, co nie?
Koniec otworów.
To chyba...
Gramy na poważnie.
Fuck. Fuck, szkoda. Dwie sekundy.
Jak koniec forum zrobiliście dwadzieścia trzy jedenaście i
Koniec parów gramy na poważnie.
Ej, dawaj Kaj, o kurwa.
A!
ja ledwo chodzę.
Dawaj go, dawaj go.
Ja też chcę. Ja też chcę.
Dobrze!
Ta sraka!
Ej, no.
Dobrze!
Dobra, on jest słaby, co on robi?
Idę. Ja też chcę.
Moje coś robi to.
Moja essa.
Jest potężna.
A, już myślałam, że on pójdzie.
Potężną mam
Ja ma moc
Dupa nie
Diferencje.
Damage?
Patrz to,
Nie wiem.
dematerializacji.
patrz to.
Tak. Zostaw mnie, grubasie śmierdzący.
Że
Zabiję.
Kamil troll. Kamil troll.
E.
Diego, musiałeś tu przyjść.
Yumi, od, oddałem fraga Yumi, bo, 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 bo wiedziałem, że coś tak skończy.
Co?
E.
No po co tam poszedłeś?
Gdzie?
Ej, ogólnie to wiecie, że bazy nie mamy.
Wiem, Daniel.
Co, jak to?
No.
Jak to nie mamy? Ja mogę się cofnąć do bazy. Jakaś się cofa.
A, możesz. To było już dosyć wcześniej.
Ej, bo oni mnie ruchansko robią.
Ale ja ci mówiłem, że ich wpuszczę, Jezu.
To po co ich puściłeś? Jesteś gejem czy
No
Ale czemu ja nie
gejem?
powiedziałem, że
mogę
Ej, czemu oni biją damage?
ich wpuszczę, ostrzegałem, pingowałem, że ich wpuszczam.
Ej, oni biją damage.
Ej, pomocy, no! Report my team.
Dobra, nie zesraj się.
Ha!
Nie zesraj się. Robimy to.
High-tech jest niczym.
My team bad.
High-tech.
I am plat one.
Ile ty masz taków?
I am pro.
Yy, nieważne, ja muszę bić A P.
You in.
Czemu każdy u nas jest gównem?
I... <laughs> Dobre pytanie. Chyba specjalnie trochę to zrobiliśmy.
<laughs>
Mam R-kę.
Dobra, to była rozgrzewka pod Inta. Jeszcze raz idziemy takie same role.
No to skończmy to już.
Mhm. Nie, inne, nowe, nowe losowańsko.
Tu, tu, tu,
Dobra.
Kamil, zabij go.
tu, tu, tu.
Dobra, to trafimy.
Zabij Wiego, Wiego.
No to efnijmy.
Tu, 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 nie, nie mogę użyć
Efnijmy, jest.
Lol, nie trafił z kół, reported.
umiejętności.
Essa.
Ja bym pograł Diego bardzo, ale go nie mam.
Tu, tu.
Ania, kupisz mi Diego?
Ale...
Co to jest Wiego?
Łatwo.
Puśćmy muzykę z szans.
Ale mnie nie stać.
O mój Boże, tak.
Ale Ania, daj, kup go i daj mi swoje konto.
To.
Ja ci dam swoje.
Ta, jasne.